Nudzi mi się.
To zrób coś pożytecznego.
Niedziela jest, to nie działam.
A w kościele byłeś?
Byłem.
A może pójdziemy do muzeum?
I niby co my tam będziemy robić? Kurze wycierać?
Ty, Piotrek, chyba dawno nie byłeś w muzeum.
Mam lepsze rzeczy do roboty, niż babcine meble oglądać i ciągle słuchać o tym Piłsudskim czy innym Dmowskim.
Oj, nie marudź. Weźmiemy Tomeczka, Zosię, a może nawet i dziadków. I pójdziemy całą rodziną. Może zobaczymy coś nowego.
Niby co?
Filmy tam mają, muzykę, zdjęcia, gry nawet. No zobaczysz, nie będziesz się nudził.
No dobra.
Nie marudź, Piotrek. U nas każdy znajdzie coś dla siebie. Lubisz muzykę? A czy wiesz, do czego to służy? Popatrz. Tutaj możesz posłuchać, czym w latach 80. twoi rówieśnicy zakłócali ciszę swoich sąsiadów. Ale czasem bywało i tak, że taśma wkręcała się w szpulę magnetofonu. Wtedy niezbędny był właśnie ołówek.
O bracie, podczas wojny wielu żołnierzy było w twoim wieku i walczyło o to, żebyś ty mógł żyć w wolnej Polsce. Na naszej ekspozycji możesz wczuć się w klimat tamtych czasów. Często to właśnie twoi rówieśnicy szpiegowali Niemców. A potem pluli w nich pestkami z pistoletów maszynowych.
A kiedy poczujecie już w sobie zew historii, to kto wie, może zechcecie dołączyć do naszej grupy rekonstrukcji historycznej.
Odtwarzamy strażników miejskich, rycerzy, mieszczan, chłopów, a czasem i zbójów z połowy XIV wieku, czyli z okresu, kiedy powstały Myślenice.
Hetman Władysław tylko czeka na takich drabów jak ty. Przy odrobinie cierpliwości nauczysz się robić mieczem i strzelać z hakownicy.
Młodsze rodzeństwo również nie będzie się nudzić. Specjalnie dla nich stworzyliśmy postać Myślimirka i Dalinka, czyli animowanych pracowników naszego muzeum. Razem z nimi nagrywamy filmy dla dzieci, prowadzimy lekcje i warsztaty muzealne.
Nasze wystawy też są ciekawe. Mamy kilka gier. Najmłodsi mogą pobawić się w projektanta mody i sprawdzić, co nosili na sobie krakowiacy czy kliszczacy. A później wcielić się w małego rolnika i dowiedzieć się, do czego to służy. Odpowiedzi znajdziecie w tym korytku, w którym, spójrzcie, wbudowany jest ekran dotykowy z grą przeznaczoną właśnie dla najmłodszych.
Natomiast rodzice i dziadkowie mogą sobie przycupnąć na ławeczce i odpocząć od pogoni za swymi pociechami. A przy okazji obejrzą sobie film o przedwojennych Myślenicach i przeglądną zawartość naszych rozlicznych aplikacji multimedialnych. Współczesna babcia, nie mówiąc już o mamie, jest przecież za pan brat z nowymi technologiami.
I jak tam, Piotruś, było w muzeum?
Pójdzie.
To co, w przyszłą niedzielę znowu pójdziemy?
Z tobą? Z tobą, mamo, mam znowu iść? Już się z kumplami umówiłem. Bo nie wiedzą, co tracą.